Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił, On też uleczy. On to nas pobił, On ranę przewiąże. Po 2 dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Poznajmy, dążmy do zrozumienia Pana. Jego przyjście jest pewne jak poranek, jak wczesny deszcz przychodzi On do nas, jak późny deszcz, co nasyca ziemię. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie, co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur o świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem cię przez proroków, słowami ust moich pouczałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Prorok Ozeasz zapowiada, że zmartwychwstanie Chrystusa nastąpi na trzeci dzień. I mimo iż są te 3 dni ciemności, 3 dni nocy, to jednak mamy być pewni tego zbawienia i tak rzeczywiście się stało. Pan Bóg mówi, że wie, że my deklarujemy dobre chęci, my pokazujemy przed Bogiem i mówimy Mu: tak, Boże, kocham Ciebie. Ale ta nasza miłość jednak jest słaba jak rosa, która szybko znika. I co się wtedy dzieje? W którą stronę zwracamy się, gdy odstępujemy od miłości Boga? Bóg wyjaśnia. Bardziej chcę miłości niż krwawej ofiary, bardziej poznania Boga niż całopaleń. Kiedy stygnie nasza miłość, kiedy się rozwiewa jak rosa, zwracamy się w kierunku ofiar, w kierunku litery prawa, zwracamy się w kierunku zarządzeń. Niestety zarządzenia i przepisy, czyli pewne schematy działania, może i jakoś porządek zachowują, ale jednak Bóg tego nie chce do końca. Bardziej chce żywej miłości, bardziej chce poznania Boga. Oznacza to, że Bóg chce, abyśmy Go nieustannie poznawali, abyśmy stawali przed Nim i rozpoznawali, co dzisiaj, co w tej chwili, co teraz Pan Bóg do mnie mówi, do czego mnie teraz zachęca, do czego mnie mobilizuje, w jaki sposób mam się teraz nawracać. Nie myślmy więc o Bogu w tych kategoriach, że nasze życie ustawimy w pewnych schematach i będzie działało, ale myślmy, jak wejść w żywą więź z Bogiem, tak aby Go nieustannie słuchać, ażeby Go nieustannie miłować, ażeby być zdolnym do podjęcia się każdego zadania, które wynika z miłości, tak aby Chrystus mógł przez nas działać i aby było widoczne Jego Królestwo. Królestwo Boże będzie pośród nas nie wtedy, kiedy będą przepisy prawne, ale wtedy, kiedy Bóg będzie między nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.